Najbardziej zapracowany dzisiaj wywiadami, ale też po ciężkiej walce Mateusz Murański. Mateusz, gratulacje za wygraną.
Cześć Tomaszku, dziękuję Ci bardzo.
Tłumaczyłeś już sprawę tej szczęki, to mamy już wyjaśnione. Duże utrudnienie w walce?
O, przeogromne, przeogromne, przeogromne. No, dusiłem się.
Widziałem.
Dusiłem się, autentycznie dusiłem. Ta szczęka mi wypadała, ale ja myślałem, że jak wypadnie, no to sędzia nie przerywa, tylko normalnie ja byłem gotowy, no chciałem się bić bez szczęki. O, dziękuję, dziękuję Ci bardzo. Chciałem się bić bez szczęki, ale okazało się, że on mi cały czas dawał jakieś, że to źle, że źle. Wiesz, ja nie, w ogóle nie, to była czyjaś szczęka, ja swoją szczękę zostawiłem na Mazurach, tą, z którą walczyłem.
Ale formatowaliście ją podobno, tak? Na nowo, czy nie? Czy nie udało się swoje?
Nie, nie, nie. Swoją szczękę, którą miałem wyrobioną z firmy specjalnie na ostatnią walkę, to w ogóle jej nie czułem. A tutaj było takie science fiction, że 2 minuty przed tym ja mówię, nie mam szczęki. I dali mi czyjąś szczękę używaną, rozumiesz? Że, znaczy tam umytą, zdezynfekowaną, ale jak ją wkładałem, to miałem odruch wymiotny, nie?
No widziałem.
I ja mówię, tato, mówię, trenerze, co jest? No, idź, walcz, kurwa, no. Wiesz, no i tą szczękę tak trzymałem w zębach, żeby tylko była, a jak nie, to wypluwałem. No i dostałem za to tam ujemne punkty, nie?
Już ta walka tak uspokoiła cię troszeczkę, ta adrenalina zeszła, jeszcze będzie trzymać pewnie troszeczkę czasu, ale to zwycięstwo napędziło cię do tego, że po prostu samopoczucie jest lepsze, że warto było tutaj przyjechać i tak dalej.
Nie, po ostatnim starciu 2 tygodnie temu czułem się też mentalnym zwycięzcą, nie? Już pomijając te wszystkie sprawy, które tam powychodziły po drodze z tym skróceniem rundy w trzeciej rundzie o 5 sekund. Według wielu to była walka na remis, walka dla mnie, walka dla niego, no tak jakby walka niedokończona. No. Najbliższy Arek wyjdzie do klatki za pół roku, bo z tego co wiem, to dalej jest na sorze, ale już nie, ja sobie tego nie przypisuję, że przeze mnie, tylko pojechał na SOR dzięki mnie, ponieważ no tak go odłączyłem, że po prostu pojechał, ale wyszły tam jakieś perturbacje zdrowotne, nerkowe, no i dalej leży na tym sorze. Z tego co wiem, to dzisiaj z Piotrem Szeligą
Co tam się dzieje?
oglądał, a nie, patrzę sobie na chłopaków, po walce to zawsze jest zgoda, nie?
No bo myślałem przez moment, że znowu jakiś dym tutaj, bo jak było można zauważyć, ty wczoraj w ogóle obserwowałeś, co się działo na tym naważeniu?
Tak, ale ja nawet obserwowałem właśnie, bo było 10% szansy na to, że ja, jeszcze mi się ten plan przedłużył jeden dzień właśnie u pana Jerzego Skolimowskiego Na Mazurach, gdzie właśnie kręcił sceny, gdzie gram drugoplanową rolę. A film będzie na festiwalu w Cannes, być może otrze się Oscara, na co bardzo liczę. No ja jeszcze tej przyjemności mieć nie będę, żeby jechać do tego Oscara odebrać. Oczywiście, ale myślę, że w przyszłości
Wy już macie tu...
sky is the limit, wiesz. Dla mnie to jest przeogromna nobilitacja, że mogłem się znaleźć w takim towarzystwie i uczyć się od takiego mistrza i mieć tam parę, no chyba 7 dni zdjęciowych. I to, że taki mistrz jak pan Jerzy Skolimowski obdarzył mnie takim kredytem zaufania, gdzie film pójdzie na cały świat, gdzie ktoś mnie tam może dostrzeże, a poza tym wywinduje mnie to na pewno w naszym polskim środowisku artystycznym.
Słuchaj, tak szczerze mówiąc, to wy już Oscara macie tutaj za wywindowanie emocji kibiców <laughs> na niebotyczną skalę, ale do spółki oczywiście też i z Arkiem Tańculą, z Piotrem Szeligą, z całym Artnoxem, bo to był ta główna oś konfliktu, tudzież jakieś postacie gdzieś z zewnątrz jeszcze. Powiem ci, że...
Ale widzisz, no z Arturem, widzisz, daliśmy wspólny wywiad, piąteczka przed
Ale mówisz o Arturem Epic Cheat Mealem.
Nie mówię o tym Arturze, tylko mówię o Arturze, z którym walczyłem.
Tak.
Tylko jeszcze jedna sprawa, bo podszedłem do niego w windzie, mówię, słuchaj, wiem, że Mirek Okniński ma zawsze takie pomysły szalone, że przy przybijaniu piątki od razu jest wjazd.
Nurkujesz w nogi.
Nurkujesz nogi albo uderzasz, nie? Ja mówię, słuchaj, ja cię szanuję, ja cię lubię, ja wchodzę z drugiej do klatki, zrobimy tak, że ja robię kółko, robię misia, normalnie cię przytulam, ale nie dajemy sobie tego, nie dajemy sobie żółwia. On, o Jezus Maria, skąd wiedziałeś? W windzie.
Trener kazał mu wejść w nogi?
Tak, no tak, wiesz. Normalnie tak, ja wiesz, ja instynktownie, nie? No, ale super, super chłopak, fajny chłopak, nawet daliśmy wspólny wywiad razem.
Widziałem, tak.
Także w ogóle, ale mega, mega, mega hard.
Nie ma złej krwi. Muszę...
Się nie spodziewałem takiej batalii, wiesz?
Trafiałeś, czułeś, że wchodzą ciosy?
Czułem, że wchodzą i naprawdę gościu był, no on tam w stójce, no było tam kilkadziesiąt takich ciosów, że naprawdę myślałem, że za chwilę sędzia przerwie tą walkę. Liczyłem na to. One nie dochodziły wszystkie, wiadomo, on to dobrze przyjmował, ale no w stójce te ciosy. No jak wjeżdżałem, no to po 10, po 15, a on kula ten, ale wytrzymywał. Naprawdę szapoba, wielki szacunek. Jeszcze była taka śmieszna sytuacja w walce właśnie z tą szczęką, to mi odjęli punkt, a myślałem, byliśmy umówieni z panem prezesem, że mamy łokcie normalnie, nie? A wiesz, a ja obaliłem Artura Robię zamach na łokcia, a tu mi sędzia, wiesz, zabiera mi rękę.
Ale ty nie trafiłeś go chyba tym łokciem, nie?
Ale ja nie, no bo mi zabrał sobie, znaczy no jednym, nie wiem czy trafiłem, ale chciałem zaraz drugi, no trzeci, czwarty, piąty, no wiadomo, no porównaj sobie łokieć do pięści w parterze, nie? No to jest w ogóle niebo a ziemia, nie? No i wyrwał mi tą rękę i mówię, what the fuck, wiesz, <laughs> no i mówi, że nie ma łokci, nie? No i tam się bronił się w tej.
A ty spojrzałeś gdzieś tam błagalnie na sędziego, żeby przerwał, bo tłukłeś go bez opamiętania, ale chyba część ciosów spadała na gardę z tego, co widziałem.
No tak, znaczy to nie to, że błagalnie, tylko nawet nie spojrzałem na sędziego, tylko bardzo chciałem, żeby to przerwał, no bo to już był taki grad ciosów, że mógłby to przerwać, tak? Ale nie zrobił tego.
Jasne, jasne.
Szacun dla Artura, wytrwaliśmy razem 3 rundy, na koniec się razem wyłożyliśmy, bo po prostu już nie mogliśmy, wiesz.
Nie, no widziałem, to daliście z siebie wszystko, to kibicom się podobało, sportowa atmosfera, natomiast w środku dymy, dymy, dymy i jeszcze raz dymy.
Fajnie, fajnie, wiesz. Tak. No ja poczułem parę ciosów Artura, tylko że wiesz, jak ja poczuję krew, to ja dopiero się uruchamiam, nie? Więc w ogóle nie sądziłem, że Artur...
Bakwista ci chyba tam nieźle strzelił.
No, ale nie trafił. Ale trafił mnie tym frontem na mostek.
Aha. Frostem, Jackiem Frostem.
Takim, no nie wspominajmy nawet, bo to... Teraz jechał w windzie, to no tak, są takie zagrywki jakieś słabe.
Był? Był tutaj?
Wczoraj się rzucił na tatę, a dzisiaj jakbyśmy...
Przy mnie byłem przy tym jakoś.
No a dzisiaj stoimy, czekamy w windzie na 20 piętrze.
Ja myślałem, że on dostał zakaz wejścia do hotelu za zadymę wczoraj, czy nie?
Dostał, no widzisz jak dostał. Czekamy na windę razem z tatą i trenerem i on z kolegami właśnie się otwiera winda i do taty dzień dobry, nie? A tata mówi, no chyba tak patrzę, no kurwa synuś, widzisz to? <laughs> Wiesz, no ja, ale to już było po walce teraz, nie?
Tak?
Więc to ci ludzie są, wiesz, są dobrzy przed kamerami, nie?
No
Jak światła gasną, to już nie są tacy mocni, no.
ale już chyba te dymy odpadły, ja tak mam nadzieję, że po prostu gdzieś tam te emocje też muszą się stonować. Natomiast widzę,
No widzisz, no dałem walkę taką, wydaje mi się, jako freak sportową i taką ekscytującą, nie? Bo działo
no 9 minut, coś się działo, tak?
się dużo.
Zapytam cię jeszcze o ten moment.
Bez przygotowania wszedłem do walki tak naprawdę, nie? Więc to też warto zaznaczyć i z utrudnionym zadaniem w postaci szczęki czyjejś.
Słuchaj, zapytam cię o ten moment, bo widziałem, że gdzieś tutaj wzywano tatę do przebrania się i do walki. Ciebie jeszcze nie było. Faktycznie tutaj gdzieś, czy to jest taka sytuacja na podkręcenie zainteresowania, że ty...
Mówisz o dniu wczorajszym?
Nie, o dzisiejszym, że miałeś nie dojechać, że mogłeś nie dojechać, że były korki, czy coś.
Nie, no to ci mówię, że wczoraj na planie była taka Dzwoniła do mnie agentka, że być może pan Skolimowski będzie część scen przerzucał na dzisiaj. Czyli mógłbym przyjechać, nie wiem, że o 16, może o 20, może o 21, nie wiadomo, na planach filmowych jest różnie, więc zawsze było te 10-20% szans, że nie dojadę i włodarze to wiedzieli. No ale był tata, który był gotowy wejść do klatki no i jakby tak, jakby mnie nie było, z przyczyn takich niezależnych, bo to jest kontrakt, jest podpisana umowa jeszcze w takiej produkcji międzynarodowej, więc ja tam nie mam prawa, że tak powiem, no jak, no. Więc był tata gotowy do walki, nie, to tyle. No.
Sporo dymów też tata tutaj widziałem, że napięcie pomiędzy nim a Arturem Gwoździem.
Tak.
Widziałem też napięcie, ty spotkałeś Dominika Zadorę, bo widziałem, że był Dominik Zadora.
Wiesz co, poszedłem sobie po krzesło, żeby obejrzeć walkę Trybsona, a on tam stał i coś tam do mnie, w ogóle go nie rozumiałem, bo to tak człowiek sypleni, że bardzo ciężko to zrozumieć, ale to mówię, dobra, idź, krowy doić, nie? I poszedłem.
I to wszystko, ta rozmowa między wami?
To wszystko, krowy doić i pokazałem mu takiego palca, że tak, że spoko gościu.
A to już po walce, tak? Chyba przecierał oczy, że też, że nie, ale nie będę o tym mówił, ale chyba...
Krowy doić. Nie, bo ty jesteś obiektywny, musisz być.
Ale nie, chyba przecierał oczy, bo jednak mając ciebie kiedyś tam na tym nagraniu, a teraz no jednak gdzieś tam walkę stoczyłeś. Okej, to są friki.
No ale dalej coś pyszczy pod kamerami, no. A jak go mijałem,
Ma swoje zdanie na...
wiesz, gdzieś tam w lobby ten, to nawet nie patrzyliśmy w swoje strony, przepraszam, nawet nie patrzyliśmy w swoje strony, tylko tutaj gdzieś, wiesz, widział, że jest 30 kamer dookoła, to szuka swoich 5 minut, wiesz. Ludzi to boli.
Dużo ludzi z wami szuka 5 minut, bo...
No bo ludzi to boli, bo to jest mistrz fan, no, a wchodzi jakiś amator i daje fajną walkę i wszyscy są zadowoleni, a no, to kuje ludzi.
Ale jest mistrzem, to też trzeba uszanować w jakiś tam sposób, że jednak jest tutaj mistrzem, jest ważny dla organizacji, a ty będziesz ważny dla organizacji po tej pierwszej walce?
Jest mistrzem, jest mistrzem, ale jest matokiem umysłowym, więc...
Nie będę tego komentował.
Czy co?
Nie będę tego komentował.
Nie, oczywiście nie, ja no, rozumiem. Troglodytą tak zwanym. <laughs> Ale to już nie chcę mi się nawet gadać o nim, patrzeć na niego, nic mi się nie chce robić z nim.
Dużo ludzi was wyzywa do walki, to tak, kto następny?
Ale coś pytałeś, pytałeś jak bardzo, ja nie wiem jak bardzo będę ważny, no wydaje mi się, że daliśmy super walkę.
Nie, pytałem...
Ja bez przygotowania, będąc ostatni cały tydzień na planie, miałem sceny kaskaderskie, ciężkie sceny, bo to też były męczące. Tydzień po walce z tańculą odpoczywałem w domu rodziny, więc nie robiłem nic. Zrobiłem jedną jednostkę U Marcina Wójcika w GŁD, w moim pierwszym klubie, gdzie jak chłopaki stawiali tam pierwsze kroki, to ja tam jako gimnazjalista.
Był zdziwiony Marcin Wójcik, że
Ale Marcina nie było, był Marek Ciechanowski akurat, ale akurat miałem zrobić z Marcinem trening, ale on gdzieś tam był w tygodniu poza piłą, a ja później w tygodniu, w poprzedni weekend, a ja miałem cały tydzień zdjęć, więc jakby ten, ale zrobiłem u chłopaków w GŁD tam właśnie u Arka i u Marka trening. I to tyle, jeżeli chodzi o przygotowania pod walkę z Arturem.
żyjecie w jakimś szalonym rytmie, bym powiedział, w szalonym świecie, świecie, którego część ludzi nie zna. Znasz to powiedzenie, już pewnie przeszło do annałów, ale ciebie nie męczy to, że tak naprawdę, słuchaj, gdzieś kręcisz zdjęcia, potem lecisz, potem wysiadasz, nakładają rękawice, trzeba się bić, potem wypruwasz sobie płuca niemalże i...
To już klasyka gatunku. No, słuchaj, w tym momencie było to akurat... Był telefon, wypadł ten pan, o którym nie będę mówił. Paweł Jóźwiak zadzwonił do mojego taty. Okazało się, że z panem Bartkiem Szubą,
Szubą, tak.
z panem Bartkiem Szubą, z tatą się wychowali na jednej dzielnicy we Wrocławiu na zachodniej, więc znali się gdzieś tam z lat dziecięcych, młodzieżowych. Szybko się dogadaliśmy. Paweł powiedział, że stawia na mnie, bo był na gali na Fame i skradłem jego serce i byłem pierwszym jakby, jak to się mówi, kierunkiem w to, żeby właśnie zastąpić tego futbolistę. Chwila negocjacji, chwila rozmowy. Dla mnie to jest też, wiesz,
Zastrzyk finansowy?
nie chodzi o to, bo to ja mam z czego żyć, mam gdzieś zarobić pieniądze, jako aktor sobie radzę. Tata tam prowadzi firmy różnego rodzaju, jest biznesmenem, więc jemu tym bardziej nie zależy na pieniądzach. Ale dla mnie jest to, wiesz, o tyle lepsze, bo jest to grupa Polsat, nie? A ja na przykład teraz od września się przeprowadzam do Warszawy, bo będę frontmanem takiego serialu nowego, fabularnego. No i będę miał po kilkanaście dni zdjęciowych w miesiącu, więc jakby przeprowadzam się do Warszawy. No i tyle, no szykuje się fabuła jeszcze taka w Białorusi Siergieja, zapomniałem nazwiska, przepraszam.
Ciężki temat dzisiaj Białoruś i wyjechać tam i relacje.
Ale to, nie, to dopiero za jakieś półtorej miesiąca, ale to, co się działo teraz, czyli te parę dni przed tym, jakieś tam, no nie nastawiałem się mentalnie, no po prostu, no to nie wiem, no ktoś się zaprasza na solówkę, to nie mówisz mu, poczekaj, zrobię wagę za miesiąc, to możemy się widzieć, tylko bierzesz i walczysz, a że mam duszę wojownika, a jestem freak fighterem, Ale mówisz, jakbym może kiedyś poszedł za ciosem u Marcina w giełdę i cały czas bym trenował, to bym był w innym miejscu, ale jestem aktorem, freak fighterem, dobrze się z tym czuję. Bez przygotowania dałem w opinii ludzi taką fajną batalię porównywalną do walki z Tańculą, nawet lepszą, bo to ja byłem w tej sytuacji, tak jakby role się trochę zmieniły.
Wujek Włodek był w tobie?
Władek.
Władek, przepraszam, Władek. Mylę się cały czas, Włodek, Władek, bo już ludzie piszą, ja już sam się dałem skołować, czy to jest wujek, dziadek.
Chyba był, ja ci powiem ci szczerze tak, naprawdę, a jeżeli chodzi o Artura, nie? Po 3 miesiącach przygotowań on wchodzi w tańcula, jak wchodzi, czy robi z nim 3 rundy i go leje i wygrywa walkę, nie? Bo to jest taki, widać, to jest też góral, widać, że to jest taki zmasowany chłopak bez sterydów, bo to od razu idzie wyczuć, kto jest ten, widać, że naturalny, nie przestraszył się walki, chodził taki skołowany, ale wszedł do klatki, tam się klapki zamykają, chciał się bić, no chciał się bić, także szacun, nie?
Nie, jasne, to ja tu przyznałem, że naprawdę ten chłopak pokazał też serce. Obaj pokazaliście zacięty pojedynek. To co, Mateusz, gratuluję, bo już się nie męczę, bo jesteśmy na ostatnim wywiadzie i ty i ja gdzieś...
Pierwsza, która to jest pierwsza w nocy?
<laughs> Tak, no już druga już prawie, także bardzo dziękuję ci za wywiad, gratuluję zwycięstwa i co, czekamy na kolejne wydarzenia, dymy, wszystko co możliwe.
I teraz druga. Nie, dymy, no walki, no.
Dymy są i będą, bo ludzie nie chcą was widzieć bez dymów.
Dymy są.
Żebyś też zdawał sobie sprawę, że ciążą na was poważne obowiązki, zadymienia przy każdej gali, zadymienia z wieloma osobami.
Słuchaj, chyba dałem przykład tego, że właśnie niekoniecznie trzeba się z kimś dymić, żeby z nim wejść do klatki, nie?
A nie, to ja mówię dymy poza, bo niekoniecznie ludzi interesują dymy w klatce.
Ale no jest parę fajek, którym chodzi gól, no i
O właśnie, Adam Okniński gdzieś tam wpadł do klatki też gdzieś i tak dalej, i tak dalej.
no jak to oceniasz takie zachowanie, no przecież nawet Artur był zażenowany, czyli ten
Epic Cheat Meal.
tak, Epic Cheat Meal, no zażenowany. Wchodzi do mnie, mówi, nie wygrałeś tego, znaczy coś tam, chodź ze mną, kozaku. Gość trenuje, w ogóle szargał, no, przestań.
Uważaj, bo Adam jeździ czołgiem.
Szargał nazwisko swojego ojca, bo straciłem szacunek i do jego ojca, i do niego, że w ogóle mógł sobie pozwolić na taki czyn, żeby wejść do gościa po 3 rundach takiej wojny i się rzucać. No od razu mój tata zareagował, no szybko ochrona odcięła. I tyle, ja nie wiedziałem, że to jest jego syn w ogóle, no aż, mówię, aż nie do wiary, nie? Bo ja chciałem po walce do każdego podszedłem, chciałem się z każdym podziękować za walkę, no i on mi jako jedyny nie podał ręki, nie? I mówię, o co chodzi, nie? No dawaj ze mną wyskocz, no. No i tak się zaczęło, nie? Czyli no szukanie tego poklasku całego, nie?
Zadymy. Mateusz, dziękuję bardzo za wywiad.
Ja tego nie lubię, no to jest sztuczne. No ale no taki jest świat, no.
Taki jest świat.
Dziękuję, Tomaszku.